Hej, z tej strony Olopolo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Hello Neighbor. I mam nadzieję, że ten klasyczny odcinek wam się oczywiście spodobał oraz że już zostawiliście łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. I przy okazji załapaliśmy się tutaj, widzę, na zachód słońca, więc no. Oczywiście musimy teraz użyć klasycznej metody, żeby sprawdzić, gdzie mamy iść. Czyli tak naprawdę tak jak zrobiliśmy ostatnio. Czyli gdzie mamy iść? No, czyli mamy iść tutaj, dobra. Aha, dobra. Może grzecznie zapukamy? O, bez kitu, wystarczy grzecznie zapukać.
Dzień dobry, nazywam się Czesio.
Dobra, tutaj, co tu może być? Co się stało? Aha, dobra. Bo taka muzyka była, nie wiem, czy to słyszeliście. 1576. To na pewno będzie to. 1576. No akurat, że tych numerów nam brakuje, no to znaczy nie powinien być nikt zdziwiony. Mnie ta drabina zaciekawiła. Ona zobaczyła, czy nie? Aha. Na razie bym nie chciał robić hałasu. Kotek. Aha, kotek już widzę, że siedzi na jednym z... Dobra, było blisko. Aha, to jakiś klucz w serce. Ja myślałem, że tu będę musiał zakręcić albo coś, a tu całe wyjąłem XD. Dobra, chwila. Dobra, co my tu będziemy musieli jeszcze zrobić? O, najlepiej, żebym to w sumie obszedł. No i tyle, dobra. Chwila, jak wygląda jej jumpscare? Siema. Aha, dobra. Czyli po prostu chwila, ale czy my teraz straciliśmy to koło? Tak, straciliśmy teraz to koło. Gdzie ono jest? Zostaje drzwi otwarte, żeby się przeciąg robił. <laughs> Tak, wiem, taktyka niezła. Tutaj sobie o to otworzę. Ona mnie usłyszała teraz. Siema. Witam. Siema. Zgaduję, że będziemy musieli iść na górę. Tylko pierwsze potrzebuję jakieś krzesło. Nie mogę zabrać krzesła. O, gnoma wezmę.
A, zaskoczyłem nawet. Nie da się tego otworzyć, prawda? Oczywiście, że to trzeba rozbić. A jakbym zrobił... Nie, ten raczej też nie. Ja mogę puszki z farbą wziąć? Oczywiście, że mogę wziąć. Pyk. Otworzę sobie to okno, to już mam nadzieję na stałe. Ta to usłyszała raczej. Kurde, przypadkiem tym kołem. No kurde, mi się myli, że się R2 biega. To ja ta w sumie seria, żebym był Spider-Manem. A, dobra. No, mam nadzieję, że już wróciła na dół. Tak, jest już na dole. A ja sobie wrócę na górę z kolei. Na wszelki wypadek sobie wezmę to jednak. Okej, szafa. Tak, usłyszała mnie. Usłyszała mnie na 100%. Był taki dźwięk. Słyszę ją. Weszło tutaj. O, dzień dobry. No dobra, nie wyszło mi. Ale jak w to grałem za pierwszym razem, to tutaj trzeba było zrobić coś trochę innego. Ale chyba właśnie ta gra została remaster, znaczy nie remastera, tylko bardziej nowe zagadki, że tak to nazwę. To może być problematyczne trochę. Chwila, ale zgaduję, chwila, chwila, chwila. Co ja w ogóle tutaj okno otworzę? Bo tutaj widziałem, że się da. Oczywiście, że tutaj się da. Droga ucieczki to będzie przynajmniej. Ja też sobie drzwi otworzę. Aha. Aha, już wiem. Tak chyba wiem. To prowadzi pewnie do... Kurde, nie tu. No to pewnie prowadzi do tego. No więc tak, będziemy pewnie potrzebowali to koło, żeby to zakręcić i wtedy przestanie roślinka rosnąć. I dzięki temu... Kurde, czemu to okno się zamyka za każdym razem, jak tu wychodzę? Ona mnie usłyszała. Ale pewnie jeszcze nie wie, co ja planuję zrobić. <laughs> Tylko ja to słyszałem. Co tutaj przeskoczę? Ona mnie teraz usłyszała niestety. Bo to po dźwięku można słychać. Słyszeć bardziej.
Kurde. Tu musi się to tak zamykać. No oczywiście, że musi. Chwila, gdzie to jest? Czy bardziej gdzie ona jest? Tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest. A ja raczej nie zauważy. Ja chyba sobie tutaj... O, siema! Kurde, co to jest za okno? Co to jest za okno? Może bym rozbił okno na dole? Ona poszła do łazienki. Czyli pewnie jest teraz tutaj, dobra. Siema! Chwila. No to jest w tym samym kolorze. O, czy ona zeszła już na dół? No i znowu się zmieniłem w Spidermana. Ważne jest tylko to, żeby ona była na dole, bo ja tutaj już to spokojnie resztę zrobię. Kuźwa. Dobra. I mamy pierwsze, no i super. No nie. Znowu mi się pomyliło. Dobra, czyli mamy już piątkę. Próbujemy jeszcze co? Jedynkę, siódemkę i szóstkę. Tak. Ja to sobie na razie tutaj odstawię. To tutaj już jest... Nie chcesz? Dobra. No popatrz, jestem tutaj i co? Aha, to musiało się coś zbugować. To mi się wydaje, dobra. Wiecie co? Ja bym w sumie rozbił jakieś okno na górze. Przez co by ona tam poszła, ja bym sobie zobaczył, co jest dokładnie na dole. W sumie to jest mądry plan. <laughs> Może zrobię jakoś tak? Przecież tutaj jest... A, tam. Dobra, ona to usłyszała. Poszła na górę. Gaśnica przyda się. I mnie to odpycha, ja mogę być jak Superman, kuźwa? No myślałem, że mogę na tym latać. A co jeśli... Kot mam teraz pianę do zabawy, no i super. Ona tego nie słyszy, czy mi się wydaje? Jest dalej tutaj gdzieś?
Tak, właśnie zeszła na dół. Tutaj jest kolejny klucz. Ło, i spadłem. Poszła znowu na górę. To jest dobry znak. Okej. Dobra, co ja dokładnie wziąłem? Co to jest? A, klucz, dobra. Chyba wiem. Tylko ona musi być na dole. Chyba będzie to trzeba do wanny dać i wtedy ciepłą wodą to się rozmrozi. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tylko ona musi być tutaj i tu musimy mieć pewność, że ona będzie tutaj właśnie. Dobra, jest teraz tutaj. Ja wchodzę na górę szybko. Speedrun, speedrun. No i super! Po prostu super! Nie wiem, jak to odstawić. A, chyba w sumie wiem, jak to odstawić. Dobra, najgorsze jest to, że te rzeczy się faktycznie resetują. Dobra, możesz iść na górę, bardzo bym ciebie prosił. Jeśli w ogóle zdecyduj, gdzie ty w ogóle chcesz chodzić. To po co nam jest może gaśnica? Dobra. Chwila, to ja tam rozbiję jak zwykle okno na górze. Znaczy, nie chcę nic mówić, jakby ja dopiero odkryłem, co tu się dzieje, a jest już 11 minut odcinka. Że tak mi się wydaje, że mniej więcej tak jak patrzę na zegar. Nie wiem, o który zacząłem sobie nagrywać. Ale tak z pamięci. Na logikę. Aha, ty jesteś teraz tutaj. Czyli teoretycznie mógłbym iść na górę, ale nie mam po co dokładnie. Błagam, pójdź na górę. Rzucę tam farbę po prostu. No, to jest chyba trochę mądrzejsze rozwiązanie. No, jak ona tego nie usłyszała? Dobra, nie wiem. O. A tu wraca.
Kot. Nie widzisz mnie? Chyba jednak widzi. Chwila, to co to jest? A, ręczniki, dobra. Czemu nie wziąłem tej kostki lodu? Dobra, ona teraz myśli, że ja tam chcę iść. Ona mnie słyszy? Jest tutaj. Dobra, słuchajcie widzowie. Dobra, pomyślę jeszcze chwilę, co tu możemy zrobić. No bo tak. Po co nam ta gaśnica, skoro i tak ten piec, no nic nie zmienia za bardzo. Znowu idzie na górę, to ja wezmę tą kostkę lodu. Wiem. To jest na logikę, przecież kostka lodu się roztopi w ogniu. No oczywiście. Słyszę, że coś piecze bez jej zgody. I czemu nie mogę tego zabrać? On tu już wraca. Jezus Maria, czemu nie mogłem tego zabrać teraz? Ajajajaj. Czy ona na pewno jest dalej na górze? Ja bym w sumie ją tam jeszcze na chwilę zatrzymał, żebym mógł ogarnąć. Dobra, usłyszała to. Wróciła na górę. Już to zgasiły. Czyli tu było co? Tu było serce. Chwila, chwila, bo mamy klucz. To jest już bardzo dobrze. Klucz. Do czego był tam klucz? A, do tego pamiętnika. Chyba do pamiętnika. Czy tam do jakichś przepisów? Nie wiem, to wyglądało jak jakaś książka po prostu. Okej, zeszła na dół. To jest to? Tak, to jest to. Tak! Dobra. Nie to! Szóstkę mam. Dobra, czyli jeszcze tylko jedynka i... Jeszcze tylko jedynka i... Proszę nie bij. Co? No co? Dobra. <laughs> O Jezus Maria. Dobra. Kot. Kot, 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 Co mogę zrobić dla kota? Czajnik mam, super. Czajnik, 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 czajnik. Co można zrobić z czajnikiem? Dobra, no. Dobra, chwila. Kot pewnie tam ma pustą miskę, więc będzie trzeba skądś znaleźć karmę. Muszę wejść znowu na górę. Dobra. Będzie skądś trzeba wziąć karmę. Ale tylko pytanie teraz skąd? <laughs> Ale jestem geniuszem po prostu. Chwila. Chwila, co my tu w sumie możemy jeszcze zrobić? Skąd mamy wziąć ten klucz taki... Nie ma za bardzo tutaj skąd. Żeby byłoby go wziąć. Chyba że... Ja to widzę. Mogę tędy jakoś przejść? Mogę oczywiście. No właśnie. Te zasłony nic nie zasłaniają. Dzień dobry. Ja to tylko przechodzę. Ja to tylko sprzątam. Aha. Ona tu idzie. Prawda? Prawda. Teraz słuchajcie, czyli... Tyle tutaj może cięcie? <laughs> Znaczy nie wiem, bo odcinek trwa już jakieś, nie wiem, z 15 minut, może 17. No coś tam do wanny daje. A nie mogę zrobić tak, żeby piszczałka kota zapiszczała? Nie wiem, I don't know. Tak, kocie już się nakarmię, tylko muszę pierwsza... Ale co ty tu ciągle robisz? Zdziwiona, że roślinki już nie ma. Ona tutaj dalej jest, prawda? Prawda. Co ona tam robi przy biurku? Jezus Maria, co ona... Czemu ona tak często te drzwi otwiera? No cześć. Jestem Spidermanem, nie widzisz? Mogła być może zejść na dół? Chwila, a nie mogę po prostu rzucić tam farbą? Ale wandal. Dobra, To miejsce ma w sobie taki klimat trochę faktycznie. Zeszła na dół?
Co to jest? Czemu to wygląda jak jakiś kunai ninja? Bez kitu to jest chyba kunai. Ale po co jej kunai w domu? Dobra. Może trochę I'm overreacting, but... Dobra. Po co jej kunai w domu? Jezus Maria. Dobra. Chwilka. Chwila, co tam było? Chwila, tam nie było jakiegoś może... O, cześć. Tylko ja bym... <laughs> Czy ona mi odpowiedziała? Tylko by się przydało najbardziej. Ała. Nie. Już myślałem, że przegrałem. Dobra. Myślałem, że przegrałem, ale jednak... A ona zejdzie kiedyś na dół? To w sumie ja bym też pilnował piętra, w którym mam prywatne rzeczy. Ale chwila, to nie jest przypadkiem. Chwila, chwila. To na tym zdjęciu nie było jakiegoś tego? O, poszła. Poszła na górę, tak. No co? Kurde, agresorze! <laughs> Dobra. Chwila, ja straciłem przypadkiem czajnik. Straciłem czajnik. <laughs> To nie było zbyt mądre z mojej strony. Dobra. Co ono tak? Co taki to był dźwięk? Dobra, ale może po prostu jakoś zgadnę tą godzinę. Dobra, może faktycznie zgadnę jakoś tą godzinę. Tylko muszę pierwsze wiedzieć, gdzie ona jest. Tutaj jest, dobra. Pójdzie na dół? Poszła na dół, dobra. Więc zaczynamy.
One eternity later.
Dobra, czyli teraz została już tylko... To nie, to nie. Jest! Boże, w końcu! Tyle prób to było. Jezus Maria, w końcu się udało. I teraz mamy tylko 1, 5, 6, 7. Aj, nie mamy jedynki. No to dobra. <clears throat> Dobra. Czyli, a jedynkę ma przecież kot. Ale chwila, ten kot przecież. Dzień dobry. Ej. Ej, ej.
Ej, chwila, chwila. Czy ona przypadkiem ma klucz? O, cholipka. Ona ma klucz. Przecież chwila, chwila, chwila! No to już wiemy, gdzie jest karma kota. Dobra, słuchajcie, widzowie. Chwila, sprawdzę tylko, upewnię się, czy mam... Tak, mam włączony mikrofon. Dobra, ona jeszcze poszła na górę. Boże, przecież to jest teraz idealny moment. Kocie. Boże, mam to. Dobra. I teraz data. 1, 5, 7. No jest to taki... 6. Klucz. No i super, bułka z masłem. Let's go! Dobra. Tylko do czego też jest klucz? A to nie jest przypadkiem tej... Chwila, chwila. A to nie jest tutaj? Bo zgaduję, że muzeum będzie na końcu. I zgaduję, że to jest po prostu klucz do tego. Albo faktycznie to jest klucz do muzeum. Dobra. O nie. Czy nie, może być to w sumie klucz do tego muzeum. A jeśli jest... No to będzie ciekawie, no nie powiem, ale nie wiem, czy muzeum sobie już nie zostawimy przypadkiem na kolejny odcinek. Tak mi się przynajmniej wydaje, że... No to będzie... Tak, to jest chyba to, to jest chyba to. Ale co tu jeszcze... O. Waza, waza. O, mogę zebrać? Mogę. Czy to jest sąsiad? Nie ma tu sąsiada. Dobra, sąsiad. Słuchaj, sąsiad. Jest taka sprawa. Ja już mam powoli kończyć ten odcinek, nie? To możesz mnie chociaż złapać? O, dziękuję. Dobra. Sąsiad nam tutaj pomógł w tym momencie. Więc mam nadzieję, że klasycznie odcinek wam się spodobał oraz że zostawiliście łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. To tyle z mojej strony na dzisiaj. Nara!